Mężczyzna jest jak kogut, dumny, głupi i ma krótką pamięć. Ciesz się życiem i bądź mądra, bo lata będą cię uczyć tego, czego nie nauczą cię dni, a szkoda marnować czas. Lepiej mieć wspaniałą przyszłość niż wspaniałą przeszłość. Człowiek nie jest doskonały, popełnia błędy. Te błędy go nie dyskwalifikują. Przecież człowiek może się pomylić. Od pierwszego zakochania do seksu jest kawał drogi. Nie po to się żyje razem, żeby się sprawdzić, tylko żeby się wspomagać i chronić nawzajem swoje bolesne miejsca. Ludzie, którzy chcą się porozumieć, zawsze znajdą drogę do siebie. Obiecałam sobie nigdy, ale to nigdy nie oceniać ludzi, bo nigdy nie wiemy, co kryje się pod pozorami ludzkich motywacji i zachowań. Przynajmniej raz w życiu kobiecie należy się szczęśliwe małżeństwo.